Hej, cześć, witajcie, jestem Krzychu i witam was w kolejnym odcinku z naszej ukochanej gry pod tytułem Icarus. I ze mną jest Kuba.
Cześć, cześć.
Drzewa nam odrosły. Kuba, wiesz co robić. Tak. E... No, na to nie zwracajmy uwagi. Em, mam pomysł co do dzisiaj, Kubusiu. Musimy zrobić, musimy zrobić dwie rzeczy.
Jaki jest plan?
E, Contact Device i Orbital Exchange Interface. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. <laughs> I mało mnie to. A do tego potrzebuję copper. O, potrzebujemy copper.
No to myk do jaskini.
No to, ja się przejdę potem. Jak na razie zrobię jeszcze. Ile ty, ile tego? Osiem. O kurde. Na pewno nie czterdzieści. <laughs>
Oczywiście krzy- zacząłem streamować na Kicku znowu. W każdym mój wolny... W prawie każdym mój wolny dzień praktycznie zawsze będzie streamek. Nie ma omówionej jakiejś konkretnej godziny, ale tak, zapraszam do streamków. Aktualnie jest stream, jak Krzysiu teraz nagrywa.
Kubuś, komachia.
Wait a fucking minute.
Możesz nie przeklinać. Chuj. <laughs>
Co? Co to?
Great work! Now that you have access to short-range radio, you'll be able to take on simple missions.
Mamy misję. Siema, jak się bawisz?
Ogólnie za co? Jakoś sobie poradziłem.
Czy tu się pszczoły na nowo zrespiły?
Jak widać.
Już nie ma pszczół. Nie, są.
Trochę się ogólnie spóźniłeś z moim uratowaniem, nie?
Wiem, wiem, nie dziękuj.
Nie mam zamiaru.
Co to? Plat aluminium. Gold. Cześć. Jak się bawisz?
Deep Rock Galactic.
Mm. Oj, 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 oj. Co tu jest? Iron. Siema. Nie mam staminy. Czemu taką małą staminę? Nic nie widzę. A, mam pochodnie przecież. O czym tu, czym tu jest?
Serio nic nie widzisz?
Nie, nie mam gammy na tysiąc.
Nie wiem, gamę zwiększ?
A aluminium nawet nie wykopiemy, Kuba. Platinium też nie. Nie, no nie. Niedźwiedź jest przed wejściem jak coś.
Podobno jest easy.
No tak, mi się nie chce pierdzielić z nim. O, mam taką staminę, że nie mam staminy, Kuba. O, pająki, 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 pająki. A, mam tak zmniejszoną staminę, że nie mogę rzucać włócznią. I nie mam strzał. Czym ty jesteś? Mogę tylko bić wręcz. Nie wiem, czy mi to coś da. Wiesz, że one wejdą do ciebie?
Fuck. Szybkie są.
Mhm. A ja sobie stoję. Auć.
Jesteś pewny... Mm.
Nie jestem pewny swojego wyboru.
Może by chciał, albo że respisz. Tak to ja nie byłem przygotowany, że mam uciekać.
Co tam? Umieram. Spierdzielaj. Yy, rozuję cię. Wstawaj. Tylko tam jest na wyjściu pająk.
Dwa pająki.
Ja nie mam staminy, żeby uciec. Chyba że je odgonisz.
Odgoniłem je.
O, stamina mi się zwiększyła troszkę.
Umieram.
Gdzie one są?
My body. A czy wracają, to nie wiem.
Myślisz, że... O, tam są.
Jeden nie wraca, na pewno.
Mów mi Maciek Snajper. Nie wiem, czemu Maciek.
Uczy Maciek snajper.
Nie wiem, czemu Maciek Snajper. O, dawaj włócznie. O kurna.
<laughs>
Mocne. Uuu, coś się zastopował. O nie, no jeszcze wilk. A ten wilk nawet mnie nie widzi. O kurde, nie mam staminy. A nie, popsuła mi się włócznia, oh shit. Ja cię reznę i mi pomożesz.
Kuba. Go wystarczy ominąć, jak, jak atakuje. Au, niedźwiedź.
No bierz na łuk.
Mi się broń popsuła. Weź tego wilka, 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 weź tego wilka. O! Się zesra. Ten niedźwiedź jest prosty. Bo jak cię atakuje, on biegnie za tobą, za tobą jest, za tobą jest. Mądry jesteś, naprawdę. Wstawaj. Zrespiłem cię. Spierdzielam stąd. O hej. Dobra, chodź. Chodź na zewnątrz. Ok. BUM! Widzowie, mamy specjalną rzecz, która nam wyśle fajne rzeczy.
W kosmos.
Możemy, możemy sprzedawać rzeczy. Ta, możemy, e, zobacz sobie, możemy zamawiać rzeczy dosłownie. To, tylko za pieniążki możemy sprzedawać rzeczy. No i, no i po co? I po co, jak nie mamy co wsadzić do tego?
Nie wiem.
Bo to jest, żeby wysłać coś, żeby to sprzedać. Jak ja próbowałem tam coś wsadzić, to nic nie mogłem. I have an idea. Good, good idea. Zrobię to. Let's see, let's see.
Boom headshot.
Jest jakieś enemy, bo chcę coś przetestować.
Dzięki.
Okej, to nie robi takiego dużego damage'u, ale robi spoko damage. Okej, okej. Okej, okej. Spoczko. Ja sobie bizona zrobiłem. Mam kuszę. trzysta damage'u zrobiła w głowę.
Nice. No włócznie chyba to jest.
Te spi spearsy. Włócznia? Javelin. A ja też nie wiem.
No mnie nie pytaj.
O nie. Moła. Moła. Uuu, ale heada dostał, ty. Ty, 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 uspokój się. No, dobra. Spoko.
A, kości mi brakło.
Boom headshot. Boom neck shot.
Dobra, chodź już. Musimy się udać na pewną wyprawę tajemniczą.
Co ty gadasz?
Mhm. Czy on jest w tym momencie obok konia? Nie, to jest boar, okej. trzysta z tego łuku mu w łeb zadałem. O kurde ty, ten łuk jest pro. Gdzie jest twój ciulek? Tu jest, Boże.
Gdzie jest obsasa? Nie wiem.
Se łazi. Weź wracaj go zanieść do środka. Tak, to jesteś ty, tak. Mam takie coś, co nie? I mam takie coś.
U, nice.
I mam taką, taki spear.
Ja mam takie coś. Razy dwa, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć na dwa na...
Daj kości.
Dużo mam.
Daj kości. I leather. Kości i leather.
Sześć.
Daj te kości. Bo ci, bo, bo odetnę mu ogon.
Masz. Masz.
Leather? Jak leather?
Masz.
Ok.
Myszy furu trochę.
Nie, nie trzeba tego.
Fiberu.
No nie, to odłóż już do skrzynki. Idziemy, idziemy. Bierzemy questa i idziemy.
Siema.
Fine, whatever. This station will enable you to contact Norex for exclusive contracts via our proprietary A I assistant, Agent.
Dobra, nie obchodzi mnie to. Musimy coś znaleźć. O, w te, zobacz, masz na mapie takie kółko i tam musimy znaleźć coś.
I've uh, taken the liberty of disabling him for you.
Nie pitole.
Co?
Spider.
Where?
Odejdź ode mnie.
To serać tam. Stado wilków. Leży jeden.
Nie widzisz mnie, głupi pająku.
Leży drugi. Leży trzeci.
Ja sobie na, ja sobie naokoło pobiegnę, wiesz.
Ale już, już jesteś w tym terenie ogólnie, szukaj, co nie? No, przetestujemy mojego nowego spira. Gówno! Zablokowałem się w drzewie! Nie mogę się ruszyć! Weź mi te drzewo stąd. Dziękuję. Tak.
Stream jest, pamiętaj.
Chyba znalazłem. Ja pierdolę, tak. Z- bardzo schowane. Naprawdę, to jest wielka skrzynia, no, skrzynka po prostu stojąca sobie. Ile jedzenia! Chodź tu. I to daje ci ciepło.
Andrzej, to jeszcze jest... Andrzej, to jeszcze duży dym daje.
No. No wiem. Hej, weź to zbierz.
Nie ma miejsca.
Mam marchewki.
Ledersio.
Barbecue marchewki.
To sobie zjem.
Mi się zbroja kończy. A więc widzowie, jakże tym pięknym, słonecznym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. E, czy dużo zrobiliśmy? No troszkę zrobiliśmy. Mamy tutaj takie dwie rzeczy. Tu do questy mamy questy, to jest ważne, mamy questy. Tak, Kuba zaprezentuje tutaj takie dwie. To po prawej, po, po, lewy, po lewej stronie Kuby, czyli po mojej prawej jest do questów. Pokażę wam, zobaczcie, tu jest, tutaj jest questy są. Tu mamy jeszcze jakieś operacje.
Uuu, kliknij F jeden.
O kurde, a no wiem, widziałem to. A to ogólnie.
Ja nie.
I tutaj mamy takie coś, żeby y, ściągnąć takie coś, co zlatuje. Możemy wsadzić do tego rzeczy. O, o właśnie, gdzie to jest? Tu leci sobie. Podejdę do tego, pokażę. O. Tu jest takie coś, spada. Tu możemy wsadzić rzeczy.
Taki czopek, wsadzamy tutaj rzeczy. Oni nam, a oni nam dadzą yy, dwa złote.
Pieniądze. Zobaczymy, czy możemy, nie wiem, żelazo czy coś wsadzić do tego. Nie wiem, co wsadzić do tego, widzowie, po prostu to odeślemy. Możemy tam wsadzić rzeczy, odesłać to i po prostu to sprzedamy. I tam możemy tutaj, jest takie coś chyba, nie upgrade, no oswojenie. O, uwaga widzowie.
O, ziomek jest sleepy, ej. Gdzieś może trzeba mu skraftować.
No już on cały czas jest sleepy, no wiem. Masz to siodło? Masz to siodło?
Czekaj.
Mogę go pogłaskać. A kuci, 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 ku. A kuci, kuci, ku. A kuci. O kurde, patrzcie.
Nara.
Dobra, teraz trzeba go zasnajpić. Chwilę. Mm. Ba, jak leci. Bo ci go zabiję zaraz. No i jakże tym pięknym, bizonowym akcentem będziemy kończyć nasz odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę.
<laughs> Mogę skakać.
<laughs> Zostawcie łapeczkę w górę. Eee, nie zapomnijcie też zostawić subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych filmów, które są w <laughs> sobotę e, i sobotę i w niedzielę o godzinie siedemnastej. Ja byłem Krzychu, ze mną był Kuba, jest też Bizon.
O, o, jeżeli.
I do następnego.
Cześć, cześć.
Adios. No bo teraz się go zabiję.